Nasza ulubiona zupa ogórkowa w mniej niż dwa kwadranse. Marchewkę kroimy na cienkie plasterki, cebulę na drobną kosteczkę, a ziemniaki na małe kawałki. Kiszone ogórki obieramy i ścieramy na tarce o grubych oczkach. W dużym garnku rozgrzewamy olej, dodajemy cebulę i marchewkę. Delikatnie solimy. Smażymy na dużym ogniu, cały czas energicznie mieszając. Po minucie wlewamy bulion, warzywny lub mięsny. No jasne, że domowy bulion jest najlepszy, bo jest pyszny i zdrowy. Gotujemy wszystko na dużym ogniu przez trzy minuty. Dodajemy ziemniaki i gotujemy pięć minut na średnim ogniu. W tym czasie na małej patelni roztapiamy masło. Dodajemy ogórki i smażymy je przez dwie minuty. No jasne, że mieszamy je przez cały czas. Podsmażone ogórki przekładamy do zupy i gotujemy, aż ziemniaki będą miękkie. Jeszcze słodka śmietanka, sól i pieprz. Oraz dużo koperku, bo jak mało co, koperek fantastycznie pasuje do ogórkowej. Mieszamy, doprowadzamy do wrzenia, wyłączamy gaz. Przykrywamy, odstawiamy na kilka minut, by smaki się wymieszały. Tę zupę podaję z jajkami ugotowanymi na twardo i oczywiście z kromkami własnoręcznie upieczonego chleba. Bo ja tylko rosołu nie jadam z chlebkiem. A ty, z czym najbardziej lubisz jeść zupę ogórkową? Napisz w komentarzu. Życzę smacznego. Grześ z mniam mniam kropka p l.